Moi mili goście, czemu nie śpiewacie? Cyście co popili, cy się co gniewacie?
Cyście co popili, cy się co gniewacie?
Hej! Witejcie, wsytka żeście prziszli, bogacie rada żech jest. Po co my tu prziszli? Bo bydzie za chwilã listopad i bydzie ćma i już niy bydzie można se pośpiywać, a jeszcze może nŏs pozamykajōm. To je ôstatni dziyń, co by se można było jeszcze piyknie pośpiywać. A my se dzisiej w tyj izbie chcieli przywrōcić dŏwny zwyczaj śpiywaniŏ do muzyki, bo dŏwnij chodzowało sie na muzykę, gŏdali na posiady, ale jak były posiady z muzykōm, to niy gŏdało sie na dyskotekã czy na imprezã. Ino moja babka gŏdała, że chodzowała na kicorã na muzykę i mi sie to tak ôkropnie zwidziało, tymu to sie tak nazywŏ. Niy wiym, jako to u wŏs gŏdali, to może mi powiecie.
Jako to już wcześnij Dorota gŏdała, chodziło sie na muzykę. Przichodziło sie ku muzyce, ku kapeli terŏz i to niy było wcześnij tak, że chłop podchodził do baby i pōjdź ze mnōm zatojcować. Podchodziło sie do muzyki, dawało sie do basa abo do kapelusza piniōndze, można se było zaśpiywać i kapela, muzyka ôdegrała.
Myślałyście, dziewki, że Bartek ma śliwki, a on ma liboski i kawałek loski.
No i wiycie, na poczōntku to było te piosenki, śpiywki były take, coby ta muzyka nōm zagrała, zagrojcie se nōm, muzykanci. Później chłopŏki podchodzili i szykowali se przyśpiywki, coby zarŏz jakōm dziewczynę do tojca poprosić. Trzeba było uważować, coby te śpiywki były take, no wiycie, niy kożde sōm dlŏ kożdego, coby kawalerowie niy śpiywali, jako to sōm tam żyniaci, czy tam stare baby ô dziewczyntach. Tyż zależy ka, bo to trzeba było wyczuć sytuacyjõ, fto z kim może se co pośpiywać, no a potym w tojcu to już jedyn przez drugigo sobie ôdśpiewywali. No i tak to bywało.
Moje dziewczę, moje ty, mos fartusek wysyty, kto ci go wysywoł, jak jo tu nie bywoł? Kto ci go wysywoł, jak jo tu nie bywoł? Chłopy, bierzcie się do śpiewania!